Żyła, jak on walczył o odległość w tej pierwszej kolejce. On tam dostał podmuch, a mimo to pofrunął 143 metry. Teraz potrzebuje 139,5. Piotrek Żyła w powietrzu. Ależ znów walka o odległość była bezkompromisowa. <laughs> Na granicy brawury. Fruwał Piotrek Żyła. Czy wystarczyło? 139,5 tyle, ile wskazywał komputer. 18, 18,5 punktu, więc być może wyprzedzi Biślego, czyli Markusa Eisenbichlera, jak go popularnie nazywają polscy kibice, to czy naturalnie z sympatii. No i patrzymy na Piotra Żyłę raz jeszcze, jak on to wszystko znosił. Tę wieczną loterię odejmiemy mu 8,5 punktu za warunki wieczne. Czy to wystarczy, aby objąć prowadzenie? Jeśli tak, to będziemy mieli co najmniej drugie miejsce dla Polaka. Jeszcze moment, jeszcze chwila. Nota Eisenbichlera to 268,7 punktu. Piotrek Żyła jest liderem! 270,8 punktu, a więc po raz czwarty w tym sezonie ma szansę stanąć na podium Piotrek.
Ale pozostało nam już tylko trzech.